Yo, siemano, z tej strony Drover, witam was w pierwszym odcinku z Pet Simulator X i w tym odcinku będziemy testowali lifehacki z TikToka w Robloxie. Tak, nie przesłyszeliście się, lifehacki z TikToka w Robloxie. Więc bez przedłużania, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i myślę, że na sam start serii możemy rozdać sobie jakie dwa Hellish Axolotle. Więc tylko napisz w komentarzu swój nick i zaczynamy. Okej, a więc pierwszy lifehack na dzisiaj wygląda następująco. Darmowy sposób na zdobycie Huge Hacked Cata. Dokładnie pokażę wam którego, on jest w indeksie. Kurczę, nie mam go odkrytego, więc nie będziecie widzieć, ale chyba na pewno wiecie, jak wygląda. Jest to ten oto kod i jest on bardzo prosto niby go zdobyć. Bardzo prosto, wystarczy kliknąć sobie tutaj, oj nie to. Kliknąć sobie tutaj, użyj kodu na samym dole i wpisać free, z dużych napiszemy, bo pisali z dużych w TikToku. Free huge hacked cat. Tyle, użyj. Teraz co musimy zrobić? Teraz musimy wejść na respa, przyjść i otworzyć te jajka, gdzie są koty na najniższym poziomie. I 5 kotów dropnąć, więc co? Zabieramy się za dropienie. Mamy już dwa, jest git. 5 kotów musimy je ubrać do ekwipunku, jeszcze tylko dwa. Dobra, tu niestety króliki. Dajcie dwa koty i lecimy sprawdzić to. Dobra, mamy dwa koty. Musi być tych 5 kotów ubranych w ekwipunku, więc zdejmijmy sobie resztę petów, tylko koty mają być ubrane. Więc załóżmy tylko koty, mamy 5 kotów, ok. Ten się nie liczy niestety. Więc teraz co jeden nam zostało, no to polećmy sobie już do Dark Techu, w sumie Tech Shopu. Do Tech Shopu już polećmy. A jeszcze przed tym wszystkim zostaw łapę, przypomnę ci kumplu. Zostaw łapkę. Dobra, idziemy sprawdzić, czy TikTok działa. Uwaga, uwaga. Teraz ostatnia rzecz, która nam została. Użyć Ultra Lucky, Super Lucky, Triple Damage, nie wiem po co, Triple Coin. Niby to się jakoś buguje, jeżeli wszystkiego użyjemy. No i w sumie tyle. I co? Próbujemy. Jak myślicie, dropnie czy nie? Możecie pisać w komentarzach. I... No, hack, no dobra, dajmy drugą szansę temu jajku, dajmy drugą szansę. No jest Hacked Cat, ale nie huge niestety, więc ostatnia trzecia szansa, jeżeli nie siądzie, może trzy jajka, to niestety TikTok. TikTok okazuje się jednak nieprawdziwy, czyli lifehack obalony. No nie, nie ma co czekać, nie ma co czekać. Nie, nie dropnie, ale legendary mamy, okej, jest git. A jeżeli wam podobają się takie lifehacki, żebym sprawdzał, zostaw łapkę, komentarz, subskrypcję i napisz oczywiście w komentarzu swój nick, to rozdam dwa takie Hellish Axolotle. Myślę, że git. Więc co, do następnych lifehacków i siemano!